Cześć Wam! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić, żeby biały talerz nabrał swojego charakteru. Jeżeli lubicie mroczne ym, motywy, a nie macie nigdzie sklepu, gdzie możecie kupić talerz z takim motywem, to w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić z białego talerza taki talerz w stylu emo, taki talerz z czaszką. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. Mam też nadzieję, że zostawicie mi pytania pod tym filmikiem do Q and A, ponieważ nie było tego typu filmiku od bardzo dawna, chyba dwa lata nie było, a zbliżają się Mikołajki i szóstego grudnia, to jest poniedziałek, dodam filmik, aczkolwiek wcześniej muszę mieć od Was pytania. Pytania możecie zostawiać w komentarzach tutaj pod filmikiem. Ja je wszystkie zbiorę i nagram szóstego grudnia taki filmik mikołajkowe Q and A. Później zmontuję i wrzucę Wam tutaj na kanał z odpowiedziami na Wasze pytania. Jeżeli jesteście ciekawi, jak stworzyć talerz z mrocznym nadrukiem, to zapraszam. Do zrobienia talerza z własnym wzorem potrzebujemy biały talerz, tatuaż um, zmywalny, um, klej silikonowy, mokrą gąbkę oraz pędzelek. Na początku, um, no jak widzicie, tatuaż jest dosyć duży, więc sobie na pewno go przytnę, aby mi się tutaj zmieścił. Tatuaż przyklejamy do talerza na środku. No i teraz musimy, tak jak przy robieniu tatuażu na ręce, po prostu go namoczyć. Po to jest nam ta gąbka. Jeżeli chodzi o talerz, musimy bardzo uważać, aby tatuaż nam się porządnie przylepił do niego. Dlatego jest dobrze dłuższą chwilę właśnie przyjeżdżać gąbką, aby się przykleił. Delikatnie sprawdzamy. Czaszka już jest. No ale co teraz? Teraz trzeba, aby obeschła i to bardzo dobrze. Najlepiej z dziesięć minut, aby nie uszkodzić yy, czaszki na talerzu. Minęło dziesięć minut, tatuaż już jest suchy, także możemy przejść dalej. Potrzebujecie kleju silikonowego. Ja taki klej kupiłam na AliExpressie. Na dole widzicie, jak wygląda w opakowaniu. No i takim klejem będę malować tę czaszkę, a później zapiekać ją w piekarniku. Teraz musimy zostawić pomalowaną czaszkę z klejem do wyschnięcia, zanim włożymy ją do piekarnika. Jestem już ym, po zrobieniu swojego nadruku. Ym, po pomalowaniu suszenie zeszło mi bardzo długo, ponieważ około godziny. Właściwie klej powinien być wysuszony całkowicie, ale y, jest on dosyć lepki i y, po prostu odczekałam godzinę, jeszcze suszyłam troszeczkę y, y, wiatrakiem, także y, żeby szybciej y, się przylepił. Później talerz wsadziłam do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni i piekł się jakieś trzydzieści trzydzieści pięć minut. Zostawiłam go na piętnaście minut, aby troszeczkę temperatura spadła. Wyciągłam, zostawiłam na kolejne piętnaście minut, dwadzieścia, żeby talerz ostygł i z ciekawości umyłam go od razu, aby sprawdzić, czy faktycznie nadruk mi nie zejdzie. I nie zszedł. Czyli jest to dobry pomysł na zrobienie własnego talerza. Jeżeli macie w domu jakieś białe talerze, które nie mają żadnych wzorków, a chcielibyście je jakoś fajnie przerobić, to właśnie ten sposób jest dobry. Zwłaszcza jeżeli nie możecie dostać nigdzie talerzy z mrocznymi motywami, a je lubicie. To jest pomysł na to, jak to zrobić, aby mieć taki talerz. Nie próbowałam go myć w zmywarce, aczkolwiek myślę, że chyba najbardziej um, bezpiecznym sposobem na czyszczenie takiego talerza będzie po prostu mycie go ręcznie. Um, mam nadzieję, że mój pomysł, um, mój sposób na zrobienie właśnie takiego y, talerza z własnym drukiem Wam się podobał. Zostawicie uniesione łapki, y, komentarze y, oraz y, zasubskrybujecie kanał i zostawicie pytania do Q and A, które zapowiadałam na początku filmiku. Pozdrawiam!